Dzień dobry. U mnie dzisiaj będą śniadaniowe bagietki. Będziemy potrzebować bagietkę, szczypior, pomidor, rzodkiewkę, sałatę, pastę z awokado, jajka, sól, pieprz, masło do smażenia i posmarowania bagietki, twarożek z jogurtu greckiego. Link z przepisem na pastę z awokado i twarożek z jogurtu greckiego znajdziecie w opisie pod filmikiem. Nie podaję ilości, dlatego że to w zależności od wielkości Waszej rodziny. Jedną bagietkę zrobię z twarożkiem z jogurtu greckiego, drugą z pastą z awokado, a trzecią z jajecznicą. Jajka wcześniej usmażyłam, zróbcie to według swojego przepisu. Ja usmażyłam na masełku. Masłem smaruję bagietki i one pójdą do piekarnika. Ja mam taki mały opiekacz i one tam będą opiekane w środku. Ale możecie to zrobić w piekarniku. Taką jedną bagietkę przekroiłam na trzy części, żeby nie były takie grube. Pod pastę z awokado możecie taką bagietkę posmarować masłem czosnkowym. I wkładam teraz bagietki do zapieczenia. Bagietki już są opieczone ładnie, przestygły lekko. Można posmarować masełkiem, można nie. Ale ja posmaruję tylko te delikatnie, na których będzie pasta z awokado i jajecznica. Ale to według Waszego uznania. Trochę to przesunę, bo mi to przeszkadza. I zaczniemy od bagietki z twarożkiem. Ilość twarożku według Waszego uznania również. Następna będzie z pastą awokado. Pasta jest przepyszna. Pastę możecie według swojego przepisu zrobić, ale jeżeli byście chcieli skorzystać z mojego, to tak jak wspominałam, będą przepisy w opisie pod filmikiem na pastę i na twarożek. I na tą Pójdzie jajecznica. Jajecznica jest jeszcze ciepła, ale można ją zrobić, jeżeli będziecie robili, bo ja to zrobiłam pod film, czyli trochę wcześniej usmażyłam. A jeżeli Wy będziecie robić tak dla domowników, to możecie ją usmażyć przed samym podaniem. Nie żałuję jajecznicy. I teraz tak. Na twarożek kładę trochę takich małych kawałków, parę kawałków sałaty. Na to kładę pomidorka. Ja akurat mam malutki koktajlowego, ale to może być z tych dużych pomidorów. I na to posypię szczypiorku. Na bagietce z pastą położę parę plasterków z pomidorka. Z pomidorkiem będzie fajnie smakowało, trochę rzodkiewki. O, tu dołożę jeszcze. Posypię na wierzchu szczypiorkiem. I tak będzie wyglądała nasza sałatka z pastą. A na jajka dam trochę rzodkiewki. Ale że może nie wszyscy będą lubić rzodkiewkę, więc dodam tutaj też szczypiorek z cebulką. Rzodkiewki mi trochę zostało, więc dołożę jeszcze trochę do pasty z awokado. Bagietki już są gotowe. Teraz je lekko opróżnimy solą. I pieprzem. Wyglądają bajecznie, kolorowo i smakowicie. Takie bagietki możecie podać w całości, ale możecie je pokroić w części. To jest tylko propozycja. Życzę smacznego. Jeśli spodobał Wam się pomysł, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.